Siemanko widzowie, witajcie w bitewkach na żywo z Super Pershingiem. Jest to premka ósmego poziomu, która moim zdaniem jest naprawdę dobra. Jeżeli chodzi o stosunek jakość-cena, to jest to czołg zdecydowanie topowy, w sensie za sześć i pół tysiąca złota z tych pojazdów, które są dostępne obecnie w grze, to jest według mnie najlepszy pojazd, jaki możemy tak naprawdę zdobyć. I zobaczcie, jak szybki jest ten pojazd, jeżeli zarzucimy tutaj też turbosprężarkę. Ja gram właśnie z tym modułem i to powoduje, że to już jest naprawdę med. Zawsze ten czołg był taki bardzo mułowaty i były ogromne problemy, jeżeli chodzi o mobilność, a w, z, tym, z tą turbosprężarką jestem w stanie na przykład sobie zająć jakieś kluczowe pozycje i trochę można grać już tym pojazdem jak medem tak naprawdę. I po prostu grałem właśnie tym czołgiem ostatnio. Załaduję złoto, co prawda, ze względu na to, że jest tutaj ta V-ka, jak i ten I S M, którymi z A P ków będę mieć problem, ale to chyba będą jedyne strzały ze złota, jakie będę w tej bitwie oddawać. Zobaczymy, co tutaj się wszystko ułoży. Ogólnie Super Pershing był wielokrotnie zmieniany i ta obecna wersja, jaka jest teraz, właśnie spowodowała, że zacząłem tym czołgiem trochę pogrywać. W sensie trochę przypadkowo zacząłem, że ktoś nim gra i bo ten czołg dostał w ostatnim patchu chyba buffa i aż mi się spodobało granie właśnie tym czołgiem. I szczerze polecam, jestem pozytywnie zaskoczony. Jakbym miał wybrać jakąś premkę, którą zakupiłbym za złoto, która jest dostępna obecnie w grze, no to na pewno wybrałbym Super Pershinga. Może zastanawiałbym się nad jakimiś ósemkami ciężkimi typu Löwe i Patriot, ale za tą cenę na pewno Super Pershing wygrywa. I mamy tutaj naprawdę spoko D P M. Plus jest też taki, że ten pancerz potrafi sporo namieszać, sporo odbić nadal mimo wszystko. Jest tutaj dużym zagrożeniem dla wielu pojazdów i po prostu siódme tiery są w dosyć sporym szoku, aby nas przebić. Ja sam czasami mam problemy, żeby przebić Super Pershinga. Oczywiście ósemki ze złota już będą, będą nas na luzie przebijać, czy też dziewiątki. Mamy też matchmaking, który jest maksymalnie na dziewiąte tiery. To też jest naprawdę ogromnym, ogromną zaletą i potrafi to fajnie wpłynąć, że tak powiem, na nasz styl gry czy coś, bo na dziewiątkach ósemką oczywiście jest zdecydowanie wygodniej niż na dychach. W Z to tak jak widzicie się odbija, ta V K też się odbija przez tą bitwę. Już mam trzy tysiące damage'a, naprawdę dobry start. I teraz nadal ta W Z, mam nadzieję, że teraz ją jakoś przebija. O, dało się, idealnie to weszło. Zastanawiam się, czy te czołgi zjadą na dół, czy jechać do góry. Chyba będę wjeżdżać na górę. trzy tysiące trzysta i trzysta po sposie, odbity tysiąc siedemset i nadal jesteśmy w stanie trochę tego damage'a porobić.
Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Tam oni tam dużo H P nie mają, ale mimo wszystko i tak coś tutaj może wpaść. Jeżeli chodzi o załogę, znaczy też ważny wyboru tych wszystkich premek jest to, aby zwracać uwagę na załogę, ponieważ jeżeli gramy jakąś premką, to powinniśmy robić też tą linię, e, czyli linię amerykańskich czołgów średnich e, w tym wypadku. No i często przy wyborze premki powinniśmy na to zwracać uwagę, jaką linię robimy, ale przede wszystkim grać taką premką, która nie będzie nam się szybko nudzić i którą będziemy się odnajdywać w bitwie. To nie jest taka premka, która, tak powiem, w sensie każdy ma inny styl gry, to, to chcę przekazać i nie każda premka będzie najlepsza. Zauważyłem, że często pada Amorak i <laughs> właśnie jak to chciałem powiedzieć, to dwa razy mi padł Amorak. Dobra. Niestety, ale on przeładuje szybciej i teraz ja przeładuję szybciej, więc będę w stanie go skończyć. Tak mi się wydaje na oko. Dobra. czternaście H P. Został Patriot. Ma załadowany złoty pocisk, aby jakoś mieć większą pewność, że go przebije. Udało się. Super Pershingiem też można się trochę kontować. Nie jest to najgorszy czołg do side scrapa. I tak jak zauważyliście, ten Patriot nie przebił. Fajna bitewka na start, na początek. Himmelsdorf na pewno też bardzo dobra mapa na Super Pershinga. Zobaczymy, co rzuci potem. Ale też przypatrzmy się, jeżeli chodzi o zarobki, bo trochę też strzelałem ze złota w tej bitwie akurat na tej mordowni miałem takie czołgi, które bym nie przebijał normalnie. No i M K w pierwszej bitwie to też jest naprawdę super rezultat. trzy tysiące osiemset, tysiąc pięćset expa i tylko trzydzieści sześć no plus dwanaście tysięcy na plus z premką. Jest to spowodowane właśnie tym, że strzelałem ze złota i gram też na coli. Dobra, granica Imperium i rzuciło mnie też na ósme tiery. Pojedę sobie na lewo, raczej na prawo nie ma co. Zazwyczaj właśnie na tej mapie jeżdżę na lewo. Tutaj sporo zależy od tego, jak się moja drużyna rozjedzie. I nie ukrywam, ta mapa nie jest najprzyjemniejszą, to znaczy w sumie druga strona chyba jest gorsza według mnie, bo jeżeli to druga strona pojedzie na przykład za mało czołgów tu pojedzie, to moja strona ma jakieś lepsze pozycje. Podobnie też jest na tej stronie, w sensie tutaj niżej, ale z drugiej strony, <laughs> ale oni też mogą podjechać sobie w to miejsce i na przejeździe coś tam pofarmić. No ta mapa ogólnie szybko się kończy przez to, że jakaś jedna flanka pada mm, zbyt drastycznie i zostajemy skapowani, lub po prostu no, jest zbyt szybko po bitwie, nazwijmy to tak, że się nie da jej odratować, o.
To chciałem przekazać. Jadę sobie na tą miejscówkę właśnie po tej części, bo tutaj możemy powychylać się na wieżę i trochę pofarmić przeciwnika, również grając tu, jeżeli przeciwnik miał przewagę, jesteśmy w stanie jakoś uciec i ryzykowne jest jechanie tak jak ta dwulówka na tą część, bo jeżeli tutaj pojechałyby trzy czołgi, no to od razu mogą nas tak jakby spuszować. A tutaj jestem w stanie teoretycznie jakoś uciec. Zobaczymy, jak to się ułoży. Nikogo tu nie ma. No i teraz się zastanawiam, co zrobić. Czy spróbuję... O, jest jak pantera. Dobra, mam już tutaj kogoś. Jak pantera w bok. Jeżeli by się nie odwróciła aż w taki sposób, no to nie byłem w stanie jej przebić. Jak pantera może mnie przebić, bo ma całkiem dobrą penetrację. Ale teraz ona powinna się odwrócić na... Tak jest, zobaczcie, odwraca się na Defendera. W tym momencie próbuje się wychylić. I ona się odbiła, nie miała przycelowanego tego pocisku w dobre miejsce. Znaczy naprawiła się, ale ja poprawiam gąsienicę i jeżeli gościu nie ma perków na naprawę, no to padnie. Tak się właśnie stało. Jest tu sporo czołgów miało spota, dlatego decyduję się, aby podjechać. Ładuję pocisk odłamkowy, jednak nie ładuję, bo jest A siedem pięć T S i szczerze to się cofam. Nie chcę chodzić w wymianę z tym A siedem pięć T S, mam Defendera za sobą. Jednak Defender już zrotował. Jestem tak naprawdę sam. W tym momencie może się na mnie wychylić A siedem pięć T S i właśnie S U. Ale jestem w miarę bezpieczny. Niestety problem Super Pershingu jest to, że nasz dach i te wszystkie części takie nad jarzmem są łatwo przebijane. Również same działo możemy sobie przebić i tam też nad to działo. Ja tam podjeżdżać już nie zamierzam. Muszę po prostu czekać na przeciwnika i ewentualnie pomagać na tej drugiej stronie. No i chyba to zamierzam zrobić. Ewentualnie mógłbym zjechać sobie tym środkiem na tamtą część mapy. I może na to się zdecyduję, bo widzę, że właśnie tą część wygrywamy i mógłbym jakoś tam właśnie ich przycisnąć, to Progetto i yy, Chimerę, Chimerę, Chimerę. Niestety nie wiem, jak wymówić. Super, znaczy Progetto będzie na przestrzale. Już się schował. Ale chyba się wychyli, znaczy cofnie mi pod lufę. O, tak się stało. Idealnie. No, jeszcze jedno może zdążę. Dałem radę. No i spuszuję sobie właśnie tą ósemkę za nagrody. <laughs> Wykorzystałem ten moment właśnie, że wygrywaliśmy tą część i sobie zrotowałem. Tego to pokazuje, jak ważna jest mobilność w tych wszystkich czołgach, aby rotować na te odpowiednie flanki. Widzę, że moja strona, na której byłem, powoli pada i tam przeciwnik zdominował. Delikatnie się skontowałem i zobaczcie, że chłop mnie nie przebił, również w ogóle tego nie przecelował. Staranowałem go i padł, sam sobie zabrałem cztery, więc no teoretycznie się opłacało. I wracam się na tą część, gdzie byłem i będę mógł tutaj mieć fajny ogień krzyżowy na te wszystkie czołgi, bo mamy tutaj dwulówkę z tej strony I S U, a ja będę właśnie od tej drugiej strony się wychylać, co spowoduje, że jakiś tutaj damage naklepie na pewno. I wszystko dobrze się zapowiada, z tego co tak widzę. O, dolna płyta zostanie przebita łatwo. A siedem pięć T S będzie się nadal wychylać. Został strakowany, niestety, ale siedem pięć T S mnie przebił. Muszę trochę uważać na to S U. Poprawiłem tego traka. Nie wiem, co strzeliło, Super Pershing strzelił na pewno. Mam trzysta, no nie wiem, czy chcę ryzykować, bo może mu polosować. Tego wychylę się w taki sposób, aby może strzelić Super Pershinga. Jednak to S U jest tam. O, S U strzeliło mi w działo. Kolega też mi strzelił w działo. Więc... Dobra, ja mu strzeliłem pod działo i mi to weszło. To miejsce jesteśmy w stanie przebić Super Pershinga. Ale trzeba oczywiście tam wycelować, co nie jest najłatwiejsze. S U również się odbiło. To miejsce to jest taki weak spot na Super Pershingu, ale niestety rozwalonym celownikiem nie jest najłatwiej tam trafić również. To miejsce możemy przebić, ale tak jak już zauważyliście, ciężko się gra, mając uszkodzone działo. Gdyby nie to, to może byłbym w stanie jeszcze oddać trzy strzały co najmniej. Proszę, nie wjeżdżaj mi, nie wjeżdżaj mi już pod celownik. Aj. No cóż, trzy tysiące trzysta to i tak to jest bardzo dobry rezultat, jak na ósemkę premium. Więc cieszę się, że takie dwie spoko bitewki wam pokazałem. Przejdziemy do rezultatów. A finalnie to się tak prezentuje. trzy tysiące trzysta, tysiąc trzysta expa i sześćdziesiąt osiem tysięcy na plus. Bitewka według mnie spoko. Czołg również bardzo polecam i pozdrawiam. Trzymajcie się, pamiętajcie o aktywności, łapeczkach, subach. To elo.